Czego chcesz?
Po co ci ten spirytus?
Przestań za mną łazić.
Co ty do cholery wyprawiasz?
A nie widać? Zostaw, dopiero czyściłem.
Co to jest?
Wypchany ptak. Chciałem zobaczyć, jak jest zrobiony.
Ale po co i do czego ci te wszystkie narzędzia?
Jestem dobry z biologii. Chcę rozwijać swoją pasję.
Pasję?
Taksydermię. Uświadomię cię od razu, to jest wypychanie martwych zwierząt.
No ale to jest obrzydliwe.
Nie, to jest natura i ja w tym złego nic nie widzę.
A ten rozczłonkowany pies to też twoja sprawka?
Oszalałaś? O co ty mnie podejrzewasz?
Przepraszam, ale od dłuższego czasu dziwnie się zachowujesz. A teraz to? Adrian studiuje na kierunku ochrona środowiska. Myślałam, że jak skończy studia, to pójdzie do pracy do jakiejś firmy analitycznej czy do urzędu. A on chce kroić truchła zwierząt i je wypychać?
Czego bym nie robił, to wiecznie źle. Matka ostatnio o wszystko się czepia. Jakby czuła, że z tym facetem to już długo nie potrwa.